Cześć, witam na kanale Swojskie Gotowanie. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak robię polędwicę wieprzową peklowaną w galaretce z warzywami. Mam tu polędwicę wieprzową, ona waży 54 deko. Będę ją peklował na mokro, tylko samą solanką, czyli woda z solą peklową, bez żadnych przypraw typu czosnek, majeranek, ziele angielskie, liść laurowy i tak dalej. Więc przygotowuję solankę. Soli do wody będę wsypywał tyle, żeby pływało surowe jajko. To jest taka metoda, którą pewnie każdy też zna lub słyszał o tym. Jeśli jajko pływa w wodzie, jest solanka odpowiednia. Po zrobieniu solanki tą polędwicę nastrzyknę szprycą to jakiś tam kawałek. Zaleję resztą solanki i zostawię. Solanka przygotowana. Jajko unosi się na wodzie jak w Morzu Martwym, czyli sól jest w odpowiedniej ilości, w jakiej nie powiem Wam, nie mierzyłem tego na gramy. Każdy niech zrobi tak, żeby to jajko pływało. Jeśli się unosi na górze, solanka jest odpowiednia, nie zasłona. Także w tym momencie przystępuję do szprycowania, nastrzykiwania polędwicy. Co jakiś tam kawałek. O. I hop. Też nie mam jakiejś tam ilości wyznaczonej, że tyle mililitrów na jedną polędwicę po prostu. I tak musi przejść solą, i tak musi być. A peklosól będzie sprawi to, że bo tą polędwicę w późniejszym etapie przed dodaniem warzyw z galaretką będziemy musieli parzyć. I jeśli będzie nastrzyknięta peklosolą, to będzie ona różowa, a nie siwa. Mniej więcej staram się w środek to nastrzyknąć. Dobra, mamy to nastrzyknięte. Dolewam resztę solanki, tak żeby mięso było pięknie przykryte, tak jak tu widać. O, proszę bardzo. Jest schowane. Oczywiście można sobie tam docisnąć, ale w tym przypadku akurat nie potrzeba, bo jest ładnie zanurzone. Także przygotowane do peklowania. Widzimy się za 2 dni. Polędwica peklowała się 2 dni, jest już pięknie zapeklowana. Co tu widać? Sztywna jak. Także, ale to na razie ją odłożę na bok, bo chciałem zacząć od czegoś innego. Mianowicie od bulionu, z którego mam tu bulion drobiowy, z którego powstanie galaretka z warzywami. Warzywa do galaretki ja akurat będę używał kukurydzę, groszek i czerwoną paprykę.
To są warzywa konserwowe, to nie są warzywa świeże, także... I teraz tak, tu mam... Ile tu mam? Już mówię. 550 ml tego bulionu i na to sypię 15 łyżeczek żelatyny. Jest to dużo za dużo niż to, co jest napisane na opakowaniu od żelatyny, ale tym się nie ma co przejmować. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 15. I teraz musimy to wszystko pięknie wymieszać. Także ja się tutaj zajmę mieszaniem i wracam za chwilę. Żelatyna w bulionie pięknie rozprowadzona. Trochę trzeba było się nawiosłować, no ale się udało. Zrobiłem tej żelatyny tyle celowo, dlatego że jeśli damy większe stężenie, tak jak mówiłem wcześniej, niż jest na opakowaniu, tym mocniejsze związanie galaretki będzie. Będzie odporna na wyższe temperatury, będzie mogło to sobie gdzieś tam być na przykład w spiżarni i to się nam nie rozpłynie. Dobra, rozpuszczone. Na tą żelatynę z bulionem potrzeba teraz dodać warzywa. Nie wiem, ile tego będę dosypywał na bieżąco. Chodzi też mi o to, żeby to było w miarę gęste. Także na razie jeszcze się mieści, to sypiemy. Potem to lekko przemieszamy, bo to się wychłodzi trochę. Dlatego teraz właśnie te warzywa daję, a nie przed dodaniem żelatyny, bo wtedy <laughs> na pewno byłby problem z wymieszaniem tego wszystkiego. Także warzywa dodane. Na pewno teraz temperatura się już dużo obniżyła. Fajnie to wygląda. A jak to się wszystko zsiądzie, a w środku będzie polędwica, to sami zobaczycie. I to jeszcze do tego będzie się kroiło. Także jak ona lekko złapie, to będziemy to przekładać do osłonki foliowej, ale to za chwilę. Dobra, odstawiam to na bok. Niech to sobie stoi. I teraz ta polędwica, która jest zapeklowana, wędruje do garnka i będzie się parzyła do temperatury 70 stopni wewnątrz. Temperatura 70 stopni wewnątrz jest, w najgrubszym miejscu. Polędwica różowa, tak jak mówiłem. Działamy dalej. Muszę ją teraz troszkę schłodzić.
I widzimy się za chwilę. Polędwica sparzona, lekko przestudzona, osłonka foliowa przygotowana. Zrobiłem dużo dłuższą. I co teraz? Teraz do tej osłonki wkładamy polędwicę w całości. Ona jest troszkę węższa niż ta osłonka. O, do samego końca. I teraz ją możemy sobie troszkę uformować, tak żeby doszła do samego końca. I teraz mam tu przygotowany taki olbrzymi lejek. Taki olbrzymi lejek. O. I tym olbrzymim lejkiem wlewamy, jeszcze zanim to wleję, to lekko to ruszę. Już zaczęła galaretka delikatnie się ścinać. I wlewam to. O. Musi być szczelnie. Jeszcze trochę. I teraz jeszcze te warzywa, bo tu mi tak naleciało trochę tego rzadkiego. O. I teraz mamy to, jak to sobie ruszymy, to te warzywa nam się tak troszkę tu porozsuwają po całości. O. Jeszcze tych warzyw trzeba. Dobra. Może jeszcze troszkę. Dobra. Lejek i tą resztę na bok. I teraz to wygląda tak. Ciasno musimy to skręcić. Jest skręcone. I zawiązujemy. Też zostawiłem duży zapas tu właśnie tego sznurka i tej osłonki. I wiążemy. Kiedyś ktoś mi tutaj zarzucił już, że nie umie wiązać. Nie umie. Tyle co dla mnie to wystarczy. Nie jestem żadnym rzeźnikiem, ani żadnym masażem. Masażystą. Dobra, i teraz tak. Jak to sobie lekko chwyci, musimy to tak sobie porozprowadzać po całym tym batonie. I sobie kładziemy to na przykład na takiej deseczce. Jak to lekko złapie, to sobie to tak, żeby te warzywa z każdej strony były. I do Całkowitego stężenia musimy to zostawić. Także odstawiam w chłodne miejsce. Widzimy się rano. Polędwica wieprzowa po całonocnym leżakowaniu pięknie związała, także kroimy, zobaczymy, jak wygląda w środku i próbujemy. Wygląda moim zdaniem pięknie. Przekroję w połowie i mam ostry nóż. Uwaga. I co wy na to? Pięknie, co? Zobaczcie, jak to jest pięknie soczyste. Dopeklowane, różowe, nie siwe, tak jak mówiłem. Kroję plasterek i próbuję. Na kanapki. Idealna sprawa. Spójrzcie na tę polędwicę. Próbuję. Nie wiem, co mam powiedzieć. Pyszne, naprawdę pyszne. Proste. Polecam każdemu, żeby sobie sam to zrobił. Naprawdę bardzo dobre. Także jeśli chodzi o tą galaretkę, to ja akurat użyłem bulionu drobiowego, ale możecie na przykład wołowego lub warzywnego. Warzywa też jakie tam sobie chcecie, żeby było kolorowo. Naprawdę zachęcam. Zapraszam oczywiście do subskrypcji, do naciśnięcia dzwoneczka. Cześć.